Siemanko, z tej strony CzaRooo. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Somułę S M, więc jeśli wam się film spodoba, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, a ja już nie będę przedłużał, zapraszam was do oglądania. Dobra, słuchajcie, polosowało nas na tiery dziesiąte po jednej artylerii na drużynę i to jeszcze dziesiątego poziomu. To niezbyt ciekawa wiadomość, mam nadzieję, że nas nie trafi. Plan na tą bitwę jest taki, że pojedziemy w, na linię jeden i tamtędy mam zamiar zraszować. E, jeśli chodzi o parametry tego pojazdu, bo zanim dojedziemy i cokolwiek zrobimy, to chciałbym to przegadać. Pojazd ten, jak na czołg, e, francuski z magazynkiem, posiada wyjątkowo mocny pancerz. I jest to niepodważalne, dlatego że odbijamy po prostu mega dużo. Nie wiem, czy kiedyś napotkaliście ten pojazd, e, czy mieliście kiedykolwiek problemy z przebiciem go. Założę się, że pewnie wielu z was tak. E, przede wszystkim jak rozpoczynaliście tą grę, ponieważ pojazd ten posiada więcej pancerza na kadłubie niż na wieży. Jest to kolejny pojazd, który nagrywa. Nagrywam o jakimś pojeździe i ma lepszy pancerz na kadłubie niż na wieży. Poprzednio chyba to był Sherman, a teraz to jest ta Somua. Na kadłubie mamy sto czterdzieści milimetrów skontowanego pancerza i to bardzo i to bardzo dużo odbija. sto dwadzieścia milimetrów na wieży mamy, więc to o wiele mniej. Tym bardziej, że tam mamy też częściowo płaski pancerz, co niekoniecznie jest korzystne dla nas. Mm, tak naprawdę pojazd ten robi swoją robotę dzięki temu, że gracze nie wiedzą, jak sobie z nim radzić, bo nie jest on jakiś popularny wśród graczy. Nie widziałem, żeby dużo Somuł jeździło w ogóle, a jednak jest to moim zdaniem mocna maszynka. Posiadamy tysiąc czterysta pięćdziesiąt H P, jeśli chodzi jeszcze o żywotność, to nie jest zbyt dużo, ale patrząc się jak, jak ten pancerz dużo dinga i ogólnie ile jesteśmy w stanie znieść, to mi się wydaje, że nie jest aż tak źle z tą żywotnością, że jednak spełnia ona swoją rolę. E, gorzej z mobilnością, ponieważ porównując ten czołg do A M X pięćdziesiąt sto, e, na pewno ma lepszy, o wiele lepszy pancerz tego pojazdu. Tamten jest papierowy, ma po pięćdziesiąt milimetrów na kadłubie na wieży. E, ale właśnie tamten jest szybszy, chyba na pięćdziesiąt na godzinę jedzie. Ten jeździ tylko trzydzieści siedem do przodu i dwadzieścia do tyłu. E, posiada też dwadzieścia osiem przecinek, czy dwadzieścia osiem, dwanaście przecinek osiemdziesiąt sześć konia, koni mechanicznych na tonę, co niekoniecznie no, jest taką fajną, bym powiedział, zaletą. Teraz nam się udało trzy pociski oddać, e, oddać w Iron Arniego i B Z w nas spudłowała.
E, więc no tak mniej więcej wygląda mobilność. No nie jest zła. No, patrzą, głównie patrzę się na to, że ten pojazd jednak dużo dinga, co no to, tą mobilność można wybaczyć po prostu właśnie dzięki przez ten pancerz. E, jeśli chodzi o działo, no jak to wygląda w przypadku działa? E, mamy około dwa tysiące D P M u, co na pierwszy rzut oka może się wydawać no niezbyt wielką ilością, tym bardziej, że, e, nie możemy sobie tego podbić. No ale właśnie, słuchajcie, no to jest magazynek, więc to, że mam dwa tysiące D P M u to jedno. Może się wydawać mało. Ale gdy już wyjedziemy z pełnym magazynkiem na przeciwnika, a ten powiedzmy ma mniej niż tysiąc pięćset H P, bo nasz magazynek mniej więcej tysiąc pięćset zadaje, to jesteśmy w stanie go bez problemu rozwalić w około dziewięć sekund. dziewięć sekund jesteśmy w stanie rozładować cały magazynek, tysiąc pięćset zadać, więc jednak D P M, no jak sami słyszycie, no w przypadku magazynków się po prostu mm, e, nie wymienia go po prostu, ponieważ to nie jest jakiś, e, mega istotny element. Ważne, żeby magazynek był mocny. Teraz w działo superkonia trafiłem. Okej, teraz się udało raz trafić. I tą B Z-em może się też uda dwa strzały oddać. No i bez problemu. E, silnik i gąska. E, jeśli chodzi o pozostałe parametry, ten czołg wali po trzysta, ma pięć pocisków, e, w magazynku, więc jak wcześniej wspomniałem, tysiąc pięćset robi. Ale to, co jest istotne, ma dwieście trzydzieści dwa, e, milimetry przebicia na zwykłym. dwieście trzydzieści dwa peny. To jest mega dużo i pozwala to tym czołgiem po prostu walić tylko ze zwykłych. Możecie załadować się tak naprawdę full przeciwpancernymi i na spokojnie tym pojazdem zarabiać, więc jeśli go posiadacie, a nim nie gracie, a przykładowo chcecie sobie zarobić dużą ilość kredytów, to bardzo bym go polecał wam, e, z garażu wyciągnąć, bo jest to, e, wyśmienita premka. E, Dzisiaj, dzisiaj chyba nią zarobiłem z dwa miliony, jak się nie mylę, albo dwa i pół miliona. E, Dobra, teraz myślałem, że jeszcze tego gościa trafię. K dwa jest, jest szansa. Bez sensu się chłop cofnął. No niby oddał strzał, ale jeszcze drugi przyjął. E, No i teraz przeładowanie, które wynosi trzydzieści pięć sekund na tym pojeździe. No, patrząc się szczerze na to, że jednak walimy po te trzysta i mamy półtora tysiąca z magazynka, to trzydzieści pięć sekund szczerze nie wydaje mi się jakoś dużo na tym tierze. zero trzydzieści osiem celności, nie za dużo, ale tym pojazdem chcę podkreślić jedną i ważną, istotną rzecz, że nie strzelamy na duże odległości. Somułą pamiętajcie, żeby nie snajpić, bo to po prostu wam, e, nie wyjdzie na dobre. Lepiej właśnie na te średnie, bliskie dystanse, jak ja to właśnie w tej bitwie pokazałem.
Jest wtedy no, największa skuteczność. Poza tym z dwa przecinek trzy, e, czasu celowania. No niestety czas celowania jest większy niż, e, czas pomiędzy pociskami w magazynku, więc na snajpienie po prostu nam, e, ten pojazd, e, dla nas nie jest, mi się wydaje, najlepszym pomysłem. E, no i tak wyglądała bitwa. Mam nadzieję, że Wam się bitewka spodobała. Napiszcie w komentarzu właśnie, czy macie Somua, albo czy macie w najbliższym ok-, e, czy macie ogólnie zamiar ją kiedykolwiek zdobyć. Ja osobiście ją polecam, jeśli będzie, o-, bo ostatnio, z czego pamiętam, e, jeśli w-, jest ta wymiana pojazdów, e, właśnie dodali do tej puli opcji wymienienia na nowy czołg Somua S M, więc jeśli macie jakiś stary pojazd i tak dalej, a macie trochę golda w garażu i będzie przy najbliższym, najbliższej okazji opcja wymienienia pojazdu, e, na jakiś nowy, to polecam Wam właśnie tą Somuę, wyśmienita zarabiarka i sprawia dużo przyjemności. Pomimo tego, że nie jest mo-, najmobilniejszym pojazdem, to jednak dużo bitew możecie nią rozegrać i się nie znudzicie. No i to chy-, chyba było na tyle. Dziękuję, dziękuję za oglądanie. No i do usłyszenia, cześć!